W małej wiosce otoczonej zielonymi wzgórzami żył młody mężczyzna o długich, blond włosach i jasnoniebieskich oczach. Nazywał się Jakub i był znany z tego, że zawsze nosił proste, lniane ubrania, które odzwierciedlały jego skromność. Wioska była pełna różnorodnych postaci, ale nikt nie wzbudzał takiego szacunku jak starsza kobieta Maria. Z siwymi włosami związanymi w kok oraz twarzą spracowaną przez lata pracy, była skarbnicą mądrości i doświadczenia. Pewnego dnia Jakub wracał ze zbiorów, kiedy natknął się na Marię, uwięzioną pod ciężkim głazem. Jej twarz była wyrażająca strach i ból. Jakub, przepełniony empatią i wewnętrzną siłą, nie wahał się ani chwili. Szybko podbiegł i mimo iż był niewielkiej postury, postanowił pomóc. Nie poddawaj się, Mario, razem to zrobimy, powiedział, a w jego głosie była determinacja. Jakub połączył siły z innymi mieszkańcami wioski. Każdy przyniósł swój dar. Nocne niebo rozświetlały latarnie, a brak pieniędzy przekształcał się w życzliwość. Wspólnie zbudowali prowizoryczne urządzenie do podnoszenia kamienia. W miarę jak prace postępowały, Jakub nieustannie motywował innych. W jedności jest siła. Jego słowa niosły się po wiosce, inspirowały do wspólnego działania. Gdy w końcu głaz został przesunięty, wszyscy odczuli ulgę. Maria z łzami radości w oczach powiedziała: Nigdy nie można tracić wiary w drugiego człowieka. Wokół nastała chwila ciszy, w której wszyscy zrozumieli, jak ważne są wsparcie i solidarność. To doświadczenie zjednoczyło ich na nowo. Jakub, dotąd niepewny, stał się liderem, a wszyscy docenili jego wartość. Uczyli się, że czasem to, co wydaje się niemożliwe, staje się łatwiejsze, gdy jesteśmy razem. W miarę upływu dni wioska rosła w siłę, a Jakub zrozumiał, jak ważną rolę odgrywają wartości takie jak przyjaźń, miłość i pomaganie innym. Ich historia stała się legendą, przypominającym, że solidarność i determinacja są kluczowe w obliczu trudności. Każdy z mieszkańców, wspierany przez wiarę, nie tylko w siebie, ale także w innych, kroczył ku jasnej przyszłości.